Cześć, dzień dobry. Ja mam na imię Alicja i pokazuję, jak dbać o ogród, by sprawiał nam jak najwięcej radości. Mamy wiosnę i dzisiaj opowiem trochę o wiosennym cięciu krzewów, bo to nie jest tak, że już nic nie tniemy, wręcz przeciwnie, będziemy ciąć i to bardzo dużo i nie tylko przez całą wiosnę, ale nawet do połowy lata. Także nie odkładajcie swoich sekatorów i bądźcie gotowi, a za chwilę powiem Wam, które krzewy można teraz ciąć, a do których lepiej nie podchodzić sekatorem. Ale zanim do tego przejdziemy, zasubskrybuj kanał, naciśnij dzwoneczek, by dostawać powiadomienia o następnych filmach. No i koniecznie zostaw komentarz i napisz, co tniesz, czego nie, czego boisz się ciąć. Nadal tniemy krzewy owocowe. Nawet jeżeli wypuściły liście i nie zrobiliście tego wcześniej, to mimo wszystko lepiej przyciąć je jeszcze teraz, niż po prostu zostawić niecięte. Dlatego, że jeżeli nie przytniecie ich, to one i tak będą rosły i rosły. No i osiągną duże rozmiary, a niekoniecznie będą dawać dużo owoców. Pamiętajcie, że wiele krzewów owocowych szybko się starzeje, dlatego warto właśnie co roku wycinać 2 czy 3 pędy, takie najstarsze, po to, żeby wywołać wzrost tych nowych gałązek. I nawet jeżeli nie udało Wam się do tej pory tego zrobić, to nadal nie jest za późno. Zobaczcie, mam tutaj taką jabłonkę, którą kupiłam 2 dni temu w punkcie sprzedaży. Ona była w chłodni i jest w takim stanie uśpienia, ale już zaczyna powoli puszczać liście. No i co? Przecież jak ją posadzę, to też będę ją musiała przyciąć. I Wy tak samo. Kupujecie teraz dużo różnych krzewów ozdobnych, owocowych, drzewek owocowych. Jak najbardziej powinniście nadal podczas sadzenia je ciąć, dlatego że po pierwsze ułatwia to przyjęcie się, bo ograniczacie ilość pąków, z których ta roślina będzie wybijać liście, czyli nie będzie tracić tak dużo wilgoci i nie będzie się wysilać, będzie się mogła skupić na wytwarzaniu korzeni, no bo przecież krzewy kopane z gruntu mają trochę uszkodzony ten system korzeniowy i muszą no tak mocno, mocno pracować, żeby te korzenie od nowa zbudować. No i też dzięki temu, że poprzycinacie, to doprowadzicie do tego, że z tych bliżej pnia położonych pąków po prostu zaczną wypuszczać nowe gałązki, będą się zagęszczać, więc jak najbardziej nadal cały czas tniemy krzewy i drzewa owocowe. I jeszcze jedno cięcie właśnie późniejsze, kiedy już widać, które pędy żyją, gdzie wychodzą liście, jest jakby łatwiejsze dla osób, które zaczynają. Pamiętajcie też, że są gatunki, które właśnie nawet lepiej, bezpieczniej jest ciąć później, jak brzoskwinia, która jest wrażliwa ogólnie na te wczesnowiosenne czy wiosenne w ogóle przymrozki. I na przykład my zalecamy cięcie jej dopiero kiedy ona kwitnie, bo wtedy po pierwsze widać, które pędy są wartościowe i tworzą dużo kwiatów, tych na przykład podwójnych nawet kwiatów.
A które są takie no, niepłodne i tylko niepotrzebnie zagęszczają. Właśnie brzoskwinia należy do drzewek, które <laughs> trzeba ciąć bardzo intensywnie każdego roku, ale właśnie możecie robić to dopiero wtedy, gdy pojawią się kwiaty. Słuchajcie, prawda jest taka, że żeby wiedzieć, po co i jak tniemy rośliny, trzeba mieć dobre podstawy. Po to właśnie napisałyśmy nasze książki Szkoła Cięcia i Szkoła Cięcia 2, żebyście wy nauczyli się ciąć rośliny, zrozumieli, o co w tym chodzi i żeby ułatwić wam to zadanie, żebyście nie mieli ciągle tych samych dylematów. Nasza pierwsza książka, Szkoła Cięcia, uczy was, jak ciąć rośliny ozdobne. Pokazujemy dokładne sposoby cięcia róż, powojników, dereni, budlei, lawendy, hortensji, glicynii i wielu, wielu innych popularnych i pięknych drzew i krzewów ozdobnych. Naszą książkę możesz kupić na www.sklep.twojogrodnik.pl. Oczywiście nadal możecie ciąć iglaki. Większość iglaków tniemy aż do pojawienia się młodych przyrostów gdzieś w połowie kwietnia, także jest jeszcze sporo czasu. Jeżeli macie na przykład taki rozrośnięty jałowiec, który, no tak jak ten, zawiera zbyt dużo miejsca, możecie go ciąć i ja polecam Wam, szczególnie jeśli nie macie dużego doświadczenia, cięcie właśnie takim sekatorem ręcznym, dlatego że możecie wtedy powoli pracować, powoli sobie zmniejszać rozmiary tego krzewu i ciąć tak, żeby nie było widać miejsc cięcia, bo niestety często tnąc za bardzo odsłaniamy stare, zbrązowiałe, brzydkie gałązki, no i po prostu ta roślina nie prezentuje się potem za dobrze i nas to denerwuje. Tnąc taki iglak, szukajcie takiego miejsca, że jeżeli utniecie gałązki, to nie będzie tego widać, bo to na przykład z góry zasłania właśnie to miejsce cięcia, a ogólnie rozmiar tej rośliny ulegnie zmniejszeniu. Zobaczcie, dużo lepiej właśnie jest ciąć tak powoli i powolutku sobie zmniejszać, niż wziąć nożyce i scharatać wszystko. No chyba że chcecie po prostu nadać jakąś taką bardziej geometryczną formę tej roślinie, zrobić z niej taką formę na przykład walca, no to wtedy oczywiście możecie tak ciąć bardziej intensywnie. Jałowiec przycięty, faktycznie zmniejszył swoje rozmiary, jest teraz takim ładnym ogrodzeniem czy obwódką dla tej brzoskwini. Może zauważyliście, że założyłam okulary ochronne i sięgnęłam po mocniejszy sekator, no bo właśnie tnąc grubsze gałęzie, głębiej położone, takim sekatorem pracuje się bezpieczniej, no ale też warto chronić oczy przed przypadkowym zakłuciem, bo <laughs> potem to są naprawdę duże kłopoty z leczeniem oka, a teraz w sezonie no, te oczy są bardzo potrzebne i takie przygody są zupełnie, zupełnie niechciane, więc pamiętajcie o tym, że tnąc warto założyć rękawiczki, sięgnąć po porządny sekator, no i mieć na oczach właśnie jakąś osłonę. A co z młodymi krzewami ozdobnymi, takimi nie do końca rozkrzewionymi? Je również trzeba ciąć, najlepiej zaraz po posadzeniu. Jeżeli kupiliście, a nie macie czasu posadzić, to możecie nawet w doniczce przyciąć, żeby już po prostu właśnie nie traciła roślina czasu i siły na wypuszczenie liści. O tym, jak ciąć takie młode krzewy i o tym, jak ciąć właśnie taką młodą jabłonkę, opowiem w kolejnych odcinkach. Natomiast dzisiaj zapraszam Was do cięcia kolkwicji. Na początku powiedziałam Wam, że istnieje duża grupa krzewów, których właśnie nie powinno ciąć się wiosną. Dlaczego? No bo usuniecie kwiaty, które zostały zawiązane już w zeszłym roku na gałązkach, więc bardzo, bardzo wiele krzewów takich jak forsycja, jak krzewuszka, żylistek, właśnie kolkwicja, tamaryszek, rododendrony, azalie, tawuły wczesne, te właśnie wiosenne i mnóstwo, mnóstwo innych. Całą listę znajdziecie w opisie tego filmu. Tniemy dopiero po kwitnieniu, a to kwitnienie może być w kwietniu, może być w maju. Te krzewy będziemy ciąć dopiero pod koniec wiosny albo latem, w połowie maja. No ale czy zawsze tak jest? No nie zawsze, no bo na przykład jeżeli mamy taką ogromną kolkwicję, która rozrosła się do wielkich rozmiarów i na dodatek stanowi taką plątaninę pędów, no to warto jednak wiosną wyciąć te dwa czy trzy najstarsze pędy. Zwróćcie uwagę, że kolkwicja kwitnie na pędach ubiegłorocznych albo nawet starszych i zobaczcie, tutaj świetnie widać, że właśnie na takim starszym pędzie ona kwitła, a na przykład ten pęd został wypuszczony w zeszłym roku po kwitnieniu. I mam nadzieję, że on w tym roku też właśnie obsypie się już takimi pięknymi kwiatami. Więc jeśli przycięłabym go tak jak przycięłam ten, no to pozbawię się już kwiatów już teraz, prawda? Czyli w tym sezonie no, nie będę miała tak dużo kwiatów. Więc z tym się wstrzymuję, bo ogólnie faktycznie ta kolkwicja zajmuje już tutaj za dużo miejsca, troszeczkę te właśnie gałązki tutaj nam aż przeszkadzają i trzeba będzie zdecydowanie zmniejszyć jej rozmiary, ale zrobię to dopiero po kwitnieniu. Natomiast teraz, kiedy nie ma jeszcze liści, kiedy mam lepszy dostęp do wnętrza krzewu, wytnę sobie jedną czy dwie najstarsze gałęzie po to, żeby ją właśnie odmłodzić, troszkę przerzedzić, no i żeby właśnie móc tam w ogóle zajrzeć. Oczywiście co do zasady kolkwicji nie tniemy wiosną, kiedy właśnie moglibyśmy pozbawić się kwiatów, no chyba że na przykład chcemy ją całkowicie odmłodzić i wtedy tniemy równo przy ziemi wszystko, no to lepiej zrobić to jednak wczesną wiosną, w marcu, dlatego żeby ona nie wysilała się teraz na wypuszczanie liści, na wypuszczanie kwiatów, no bo i tak my chcemy to wszystko ściąć, prawda? Więc lepiej to zrobić od razu. Albo właśnie na przykład chcemy wyciąć jedną czy dwie starsze gałęzie ze środka, to możemy to zrobić teraz, natomiast takie zmniejszenie krzewu, przycięcie gałęzi w większości, no to najlepiej zrobić już właśnie po kwitnieniu, żeby po prostu Nie stracić tego roku, tego sezonu, no bo przecież ta kolkwicja kwitnie zachwycająco, jest cała oblepiona kwiatami i to jest niesamowity widok i szkoda byłoby go tracić. I właśnie w ten sposób tnijcie większość krzewów, które kwitną wiosną albo wczesnym latem, po prostu dopiero po kwitnieniu takie większe zasadnicze cięcia, natomiast właśnie odmładzanie, no to jednak wiosną, czy wycinanie takich starych pędów, to już zależy, bo jeżeli jest bardzo rozrośnięty krzew, to lepiej to zrobić teraz, bo lepiej widać. A jeżeli jest fajny dostęp do tego krzewu, no nie jest taki zagęszczony, to również nawet takie wycinanie starych pędów możecie wykonać też po kwitnieniu. Jak widzicie, <laughs> moje plany trochę uległy zmianie. Wycięłam przede wszystkim takie drobne, nisko położone gałązki, które no właśnie bardzo zagęszczały od środka krzew i po prostu na pewno nie kwitły i zabierały mu energię, a nawet widzę, że niektóre z nich były martwe. No i teraz właśnie przechodzę do tego zasadniczego wycięcia tej najstarszej gałęzi, tego głównego pędu, który kiedyś tam zapoczątkował tą piękną kolkwicję. Tutaj już <laughs> potrzebna jest no, ostrzejsza broń, że tak powiem, czyli właśnie taka piłka, bo takim sekatorem się nie da tego zrobić. Pamiętajcie, że właśnie wszystkie sprzęty do cięcia, takie naprawdę ekstra, które polecamy, które są niesamowicie wytrzymałe, ale ostre, niezawodne, lekkie i właśnie nawet kobieta sobie poradzi z taką piłką, kupicie u nas w sklepie na sklep.twojogrodnik.pl. To są japońskie sekatory, które używamy od co najmniej kilku lat u nas w ogrodzie i w szkółce i są naprawdę niezawodne. Dobra, no to teraz do dzieła. <laughs> Udało się, nie była to prosta walka, ani nie była równa, ale z tą piłą naprawdę poszło w miarę sprawnie. Bez okularów też bym sobie nie poradziła, na pewno skończyłoby się jakimś uszkodzeniem oka, więc pamiętajcie też o tym. To wszystko, co chciałam Wam dzisiaj pokazać w tym odcinku. Zapraszam za tydzień, już nie będziemy ciąć takich potworów, <laughs> tylko skupimy się na młodych roślinach, które też właśnie warto formować od samego początku, jak tylko pojawiają się w naszym ogrodzie. Dzięki za ten odcinek, piszcie w komentarzu, co tniecie tej wiosny i do zobaczenia. Pa!
Halo, halo, drodzy widzowie, nie zapomnijcie odwiedzić naszego sklepu. Znajdziecie tam najprawdopodobniej najlepsze ogrodnicze książki i sekatory. Zapraszamy!